Ciąg liczbowy jest funkcją, która spełnia określone warunki. Po prawej stronie tablicy napisałem wzór pewnej funkcji liniowej. Nie jest to postać ogólna funkcji liniowej, ale można ją do takiej postaci sprowadzić. Po lewej stronie mamy wzór na enty wyraz pewnego ciągu arytmetycznego. Załóżmy, że chcemy się dowiedzieć, jaką wartość przyjmuje ta funkcja dla argumentu x równego trzy. Podstawiamy za x trójkę i otrzymujemy odpowiedź. Dla argumentu x równego trzy wartość funkcji f wynosi siedem. Teraz przyjmijmy, że chcemy się dowiedzieć, jaki jest trzeci wyraz tego ciągu arytmetycznego. Podstawiamy za n trójkę i w analogiczny sposób otrzymujemy wynik. Trzeci wyraz ciągu jest liczbą siedem. Funkcja i ciąg liczbowy różnią się tym, że za x można podstawiać dowolną liczbę rzeczywistą, a za n tylko liczby naturalne, gdyż nie ma czegoś takiego jak na przykład minus czwarty albo drugi i pół wyraz ciągu arytmetycznego. Zwróćcie uwagę, że do liczb naturalnych nie zaliczyłem zera. Czasem matematycy przyjmują, że zero jest liczbą naturalną, a czasem zaczynają od jedynki. Przy zajmowaniu się ciągami liczbowymi wygodnie jest przyjąć, że zero nie jest liczbą naturalną, gdyż mamy pierwszy, drugi, trzeci wyraz ciągu, ale nie zerowy. Charakterystyczną cechą ciągu arytmetycznego jest to, że różnica jego dwóch dowolnych sąsiednich wyrazów jest taka sama. Różnicę tą oznaczamy literą R i ogólnie zapisujemy w następujący sposób.
Przenosząc minus a n na prawą stronę równania, otrzymujemy wzór, który mówi, że po dodaniu liczby nazywanej różnicą ciągu arytmetycznego do dowolnego wyrazu tego ciągu otrzymamy wyraz następny. Liczba trzy jest pierwszym wyrazem powyższego ciągu arytmetycznego. Liczba dwa jest jego różnicą. Po zastąpieniu liczb literami otrzymujemy wzór na enty wyraz dowolnego ciągu arytmetycznego.